Witam ponownie ze stadionu piłkarskiego Polonii Środa, a moim gościem jest naczelny fotograf Polonii, ale nie tylko, był również Lecha Poznań, Czesław Kościelski, fotograf. Witaj, Czesławie.
Witam, bardzo mi miło.
Ja chciałem Ciebie zapytać, jak w ogóle zaczęła się Twoja przygoda z fotografią sportową?
No, sportową to powiem, dawne czasy, lata siedemdziesiąte, koniec siedemdziesiątych, w Środzie rozgrywane kryterium, w ogóle cały cykl był wyścigu o błękitną wstęgę miasta Poznania juniorów. W Środzie było rozgrywane kryterium, między Zaniemyślem a Śremem była czasówka i potem ogólno taki etap, y, trzeci etap z Kórnika tutaj Radzewice, Śrem i po prostu no, pierwsze takie zdjęcia właśnie na, na kryterium w Środzie. Fakt, że aparat analogowy, no to uchwycić cokolwiek, ale to takie było pierwsza taka faktycznie sportowa fotografia robiona przeze mnie. No.
A piłka nożna? Kiedy trafiłeś do Polonii?
A piłkę nożną do Polonii z aparatem trafiłem gdzieś dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. W tym okresie jeszcze to okręgówka i sta-, stare dzieje, także no niedługo jubileusz mały.
Mhm. Zupełnie czymś innym jest fotografowanie ludzi, którzy się pięknie po prostu ustawią do fotografii, chociaż ustawienie nie zawsze jest rzeczą prostą, ale jest to zupełnie inna rzecz, a czym innym jest fotografowanie ruchu. Jak sobie z tym radzisz i jak uczyłeś się tego?
No to, to znaczy no w tej chwili no już te aparaty cyfrowe mają to, że idzie z, z, przy robieniu zdjęć można tą serię zdjęć robić i w tym momencie przy jakiejś akcji piłkarskiej czy coś, no to się migawkę dusi, robi się tam te sześć dziesięć klatek na sekundę, no a w domu na spokojnie wybiera się to najbardziej soczyste zdjęcie, żeby to od, od tutaj przekazać właśnie tę walkę i tak dalej, grymas na twarzy zawodników i
Mhm. No dobrze, za niespełna, za nieco ponad godzinę mecz Polonii Środa, no to muszę Ciebie zapytać, ile zdjęć wykonasz podczas takiego dziewięćdziesięciominutowego meczu?
no to tam w granicach od trzystu do czterystu zdjęć i z tego się wybiera około pięćdziesięciu.
Mhm. Około pięćdziesięciu najlepszych i one trafiają później do mediów społecznościowych, również do Gazety Średzkiej, bo musicie Państwo wiedzieć, że z Czesławem współpracujemy od wielu lat i wszystkie fotografie piłkarskie i nie tylko piłkarskie tak naprawdę, które oglądacie w Gazecie Średzkiej, również w naszych mediach elektronicznych, to jest autorstwo tego właśnie fotografa sportowego.
No tak, oczywiście.
Około pięćdziesięciu wybierasz. Czy podobnie jest, kiedy jedziesz do Poznania na mecz Lecha, bo fotografujesz już kilka lat tak naprawdę Lecha przy Bułgarskiej?
Tak, no Lecha przy Bułgarskiej zacząłem fotografować, to znaczy moja pierwszy wyjazd na Bułgarską to był, gdy Polonia odbierała nagrodę, jak był ten taki program Lech na Landach, co zdobyliśmy pierwsze miejsce, wtedy Lech grał o dziwo z Zawiszą Bydgoszcz, która w tej chwili gra z nami w trzeciej lidze, a wtedy Zawisza grała w Ekstraklasie i to był mój pierwszy taki mecz pierwszy ekstraklasowy, na którym jako fotograf byłem i stałem za linią bramkową.
Mhm.
I od tego czasu tak się zaczęła przygoda. Jak czas pozwala, otrzymam akredytację, nie kolidujemy z meczami Polonii, no to się wybieram, żeby, jak to się powie, można powiedzieć, sobie swoje umiejętności pogłębiać.
Czy zawód fotografa sportowego, zwłaszcza piłkarskiego, to zawód niebezpieczny? W końcu stoisz czasami na linii strzału.
No, można tak powiedzieć, że no, piłka jest bardzo przewrotna i można czasem oberwać, ale z-,
To czy w takim razie fotograf Czesław Kościelski, czy, czy on otrzymał kiedyś po prostu cios piłką?
to znaczy typowo na meczu nie, ale w trakcie rozgrywki, no tak nieszczęśliwie ja stanąłem, piłka jakiś rykoszet i dostałem w klatkę piersiową, także w tym momencie poczułem, co to jest siła strzału piłkarskiego, bo oddech niestety na chwilę zaniknął.
Ale rozumiem, że kontuzji nie było i mogłeś wrócić do wykonywania swojej, swojej profesji.
Nie, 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 Mo-, mogłem wrócić, także tak.
Czy w jakiś specjalny sposób przygotowujesz się do meczów? Na czym to po prostu polega? Czy ty po prostu z marszu jesteś tutaj gotowy przyjść, czy musisz najpierw się przygotować?
Nie, no to znaczy na pewno muszę sobie sprawdzić sprzęt, czy karty pamięci mam czyste, czy baterie są naładowane, żeby nie było niespodzianki, że w trakcie robienia zdjęć, o, karta zapełniona, drugiej zapasowej nie mam, bateria się skończyła, zapasowej nie mam, także to są takie te podstawowe rzeczy, które muszę sobie posprawdzać, no a resztę ustawień, no to już tak chwilę przed meczem patrzymy, jakie światło, jakie I S O ustawić, przesłony, no a i potem już w trakcie meczu ewentualnie lekkie korekty.
Czy mecz z perspektywy murawy wygląda inaczej niż z perspektywy trybun?
Zupełnie inaczej.
Mhm. No to gdzie się lepiej ogląda? Z perspektywy murawy, czy z perspektywy pięknej, wysokiej trybuny?
No, powiem, powiem tak, swego czasu akurat syn dostał darmowe bilety na mecz Lecha i z nim poszedłem na mecz Lecha, siedziałem na trybunach, to powiem uczciwie, po iluś latach siedzenia za bramką na li-, na wysokości murawy, niestety no, nie umiałem za bardzo tego meczu odebrać. To już takie, jak można <laughs> powiedzieć, zboczenie zawodowe, że już po prostu perspektywa patrzenia jest zupełnie inna.
Rozumiem. Drodzy Państwo, moim gościem, fantastycznym gościem był Czesław Kościelski, fotograf Polonii Środa, również Lecha Poznań, ale również Gazety Średzkiej. Czesiu, czekamy na zdjęcia, prawda? Zrób piękne zdjęcie z tego zwycięskiego meczu. Prezes powiedział, że dzisiaj będzie cztery jeden, więc życzę, żeby po prostu wszystkie te bramki były w Twoim kadrze.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.